Allah Akbar! O kurwa. Hit! Okej, siemanko ludzie, cześć, witajcie. Eee, witam was w kolejnym odcinku z Minecraft. Eee! Z Minecraft Server. Kury. Z Minecraft Server. Pokażę wam, co się zmieniło. Eee, a w sumie nie będzie. Co się zmieniło? Mm, budowałem sobie już tak z grubsza dom. I voilà. Było mnie stać na jeden Energy Collector M K dwa. Zrobiłem w cholerę węgla. Trochę nakopiowałem. Yy, Redstone'a też tam nakopiowałem. Glowstone'a też nakopiowałem. Jeszcze potrzebuję kwarcyku trochę. Domek jest y, jeszcze nieskończony. Y, teoretycznie jest projekt, czy zarys domku i niektóre elementy są zapożyczone, ale jeszcze nie skończyłem, także no, nakopiowałem sobie trochę diamondów, od mastera dostałem, no creeper mi tu wybuchł, dostałem i tam, i tam. Yy, od mastera dostałem taki fajny bloczek. Yy, blok. Eee, B, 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 B. Taki blok, co ma dużo E M C, wiecie? O! Dostałem jeden taki bloczek. Za cholera nie wiem, czekajcie. O. A sztabkę jak się robi? No to się to, dobra. Dostałem jeden taki bloczek i nakopiowałem sobie trochę diamondów. Yy, oczywiście nie miałem co do żarcia, to ciasteczka sobie skopiowałem. Yy, teraz robimy kolejkę. Po, znaczy ja robię teoretycznie połączenie. Tu będzie takie wejście, to zaznaczyłem sobie na razie. I ta kolejka będzie sobie tu biegła. Trochę marbla mi brakło, dlatego niedokończone było. Troszkę sobie pobudowałem.
Nie miałem co, co robić, to pobudowałem sobie troszkę. Yy, I tak. I oczywiście jest dom ciastka. Już, już wybudował, wyładował sobie. Ja na razie tutaj stanąłem, a jak ciastko będzie chciał, to sobie tam dokończy. Jak będzie tam chciał, nie? Ja tylko tak z grubsza trasę wyznaczyłem. Jest dom ciastka, tamten dom już znacie. Taką bazę. To ma zaznaczone. Rezydencja to bardziej jest, <laughs> jak dla mnie. Sensory. Tak to wygląda. Enchanting table. Co to jest? Dobra, za cholerę nie wiem, co to jest. Eee, ba, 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 ba. Tu taki piecyk ozdobny. Trochę piecyków. Posiedzieć można. Pyk. Pyk. Dobra. Um, o, ale jadalnia taka. Na górę idziemy. Jeszcze jest jedno piętro. Diamondzik. Glowstone. Można sobie posiedzieć. Popisać. Ty, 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 ty. Okej, takie si- siłowienka. Eee, tutaj użyczył mi ciastko swój pomieszczenie. Ja tam glowstony powstawiałem, żeby to jasno było. Jakieś książki ma. I volume, bada, tajne przejście. Tada. No to będzie miał e, kabel tu ma podprowadzony, zakładam, że będzie elektryczność. Idziemy na górę. Na górze, o właśnie tam, zaraz zobaczymy. Poddasze tak to wygląda. Hops. Wejście na... What the fuck? Aha, dobra. Panele. Mm, panele słoneczne. Miał trochę silikonu chyba. O! O, o, the blood moon is rising. Eee, radzę spierdzielać, zwłaszcza gdy nie ma ekwipunku dobrego. Eee, paczkę. Paczkę możemy dać. Eee, oj, czekajcie. Jasny gwint, no. Mm. Schodzimy, nie wiem, czy tę piwnicę kończył, czy... No właśnie. Ja nawet się nie... A, kończy piwnicę. O, popatrz, popatrz, robi piwnicę. O, ładna nawet. Ja nie wiedziałem, że, że robi. Yy, Nie zamknął się, dobra. Ja pierdzielę to. Jeszcze wam pokażę. Póki nie ma jeszcze jako tako. O kurwa. O shit. Jasny gwint. Już się zlatują. Kurwa. Dobra. Jako tako to pokażę, tak kolejka będzie jechała. Akurat brakło, brakło mi trochę płytek. Ale stone'a mam, także nie ma się co martwić. I ta kolejka sobie będzie dwie strony. Jedna strona będzie na skrzynki. Jakbyśmy coś potrzebowali. Widzicie, tak jest yy, czerwone słońce. Kurwa, fail. Czarny, czerwony księżyc. Muszę coś zjeść. Nic nie łazi. Nic nie lezie. Na razie is safe. Okej. I ta kolejka będzie sobie tak tu jechać. I patrzcie, zniknął. Tyle czasu stało i teraz zniknął. Patrzcie, ile tu mobów jest na mapce. Zobaczcie sobie. LOL. Ja od razu spierdzielam do y, domu ciastka, bo to jest masakra. Y, Okej. Au. Spierdzielam od razu. Hops, hops, hops. Uc. Puc. Co on tu ma? A, jakieś rzeczy. Okej. Okay. Przespać się nie można oczywiście. No i teleport. To zawsze można. Yy, tepnąć się do domku ciastka. O kur... Ja pierdykam. Kur. Jeszcze będą dzwonić do mnie, no jasny gwint. Momencik.
Okej. Dobra. Ten domek coś znacie tam. No, trochę zmian tu nastąpiło. A tu przyniósł to Rolling Machine. No i płotki tu stawił chyba. Czy były? Nie wiem, nieważne. Ważne jest to, że... LOL. Patrzcie. Huh, myślałem, myślałem, że zabrankował, że dyrta nie można wziąć. Puc. <laughs> Ja mu dałem te diamondy. A po jednym można. Okej. Ten creeper wybuch. Nie za bardzo widzę, co on tam za szkody zrobił. Pajeje jąku. O ty skurczybyku. A, to ten. Dobra. To na razie. Trzymajcie się, chłopaki. <laughs> Hehehe. Dobra. Zbytnio nie mam, że... Jak mi tam... Creeper. E, patrzcie. Tak. Coś tu się pewnie nakociło. E, patrzcie, skurczybyki. Patrzcie. Patrzcie, jaki cwaniaczek. Myśli, że se wejdzie i mnie zajubie. Haha. Taki hoj. Juuu. Także ja szybkim krokiem hops, hops, hops wyskakuję w domku, żeby jak najdalej się od niego oddalić, ale pajeje jąków. I najpewniej zginę. To był zły pomysł. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Najpewniej zginę, bo to jest u mnie y, bardzo prawdopodobne. Dlatego szybkim chodem spierdzielam. Hops, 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 hops. Wiem, że gdzieś na tej paczce jest... Dobra, spierdzielam. Gdzie pieprz rośnie, tam są góry jakieś, to... Spierdzielam. A za góry nic nie widzę. Options, video settings, brightness wam podciągnę. Od razu ja lepiej trochę widzę. Kurwa! Spierdalaj szybciej. Ice Creeper. Ha, teraz możecie mnie Dupy. Naskoczyć, he, he, he. A kurwa. Creeper! Allah Akbar! O kurwa. Shit! O! I mnie wyrzuciło se. Connect sobie. Eee, no dobra. Nieważne, no. Nagrałem coś takiego, żebyście mieli, no. Żeby nie było, bo jak dostaliście tam rozpiskę na filmie, żeby nie było, że nic nie nagrałem, nie? No, także staram się z całych sił. Jest siedemnastego marca, od rozpiska od dwudziestego trzeciego obowiązuje, to już na pewno wiecie. I kurczę, staram się z całych sił, żeby nagrać, wyrobić się w terminie, żebyście dostawali filmy yy, codziennie, tak jak yy, nowy internet mam, także już nie będzie z tym problemu. Także staram się z całych sił, abyście dostawali te filmy, także trzymajcie się, no i do zobaczenia w następnych filmach, także trzymajcie się, no i pa pa.